Dzień dobry moi widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym od mojego powrotu do Taernu filmie na kanale. Minęło około 2 miesięcy od aktywnego streamowania z gry i postanowiłem, że żebyście nie musieli pilnować zegarków, żeby obejrzeć live jak gram, nagram coś w końcu i wrzucę wam filmik na kanał. Przez ostatnie 2 miesiące swojej gry od zera wbiłem na druidzie poziom 75 i dorobiłem się całkiem pokaźnego ekwipunku. Na poziomie właśnie 75 mam możliwość założenia 2 nowych przedmiotów, które udało mi się zdobyć w, powiedzmy, okazyjnych okolicznościach. Udało mi się również kupić flasze ulepszenia, co wcale nie było proste. Szukałem ich na handlowym przez kilka dni i przez te kilka dni wystawiło je może ze 3-4 osoby, które chciały 130 i 150k od sztuki. Ceny według mnie astronomiczne jak na flasze ulepszenia. Udało mi się w końcu znaleźć po 100k za sztukę i zaraz po tym zakupie uznałem: czas nagrać ulepszenia. Ej, widzisz mnie? Słyszysz? Słuchaj, po samym filmie z ulepszeniami na koniec będzie takie małe podsumowanie jeszcze i zapowiedź tego, co wkrótce będzie się działo na kanale. Zapowiedź całkiem nowej serii. Tylko nie mów Vladowi. No dobra, najpierw weźmy Władcę Losu. 10 inhibitorów może wystarczy. Docelowo chciałbym na plus 7 ulepszyć. Nie jest to dla mnie... Znaczy ogólnie nie jest to dużo, aczkolwiek dla mnie właśnie jest dużo. Znając moje finanse. Dobra, lecimy. A nie, spróbujemy bez inhibitora, bez esencji. No i się udało. Wyzerowane, świetnie. Prawie mega. Czemu wcześniej nie weszło, nie wiem. No ale przecież było na wskazówce. Jak sobie tak patrzę, to zaraz hajsu nie będę miał. Weźmy sobie na szczęście pióro Eile ze zlecenia od Tracera. Wyzerowane znowu. Po co ja ten procent wziąłem? Nie wiem. Zaraz będę musiał jeszcze po hajs iść. Oho, inhibitor się już skończył. Ja chciałem 2 itemy ulepszyć. Będzie, że jednego nie dam rady ulepszyć. <laughs> Dobra. 3, 4. Wyzerowane. Ani razu jeszcze nie wytrzymało. Świetnie. Ech. Władca losu. Gdzie te flaszki? Tutaj. To i to. Może jakieś mega by chociaż weszło? Dobra i plus 6. Dobra, na razie zostawię. Weźmy Vogurun teraz na warsztat. <clears throat> Lecę od razu z esencjami. <laughs> I tak zeruję. Nie masz tyle złota. Poważnie. Serio? Okej, mam nadzieję, że tyle złota wystarczy. Aha, bo to już jest po 65k, świetnie. Dobra, poczekam na jedno ulepszenie gdzieś w tej mniejszej granicy, tak jakby. Jak będzie takie, to biorę Władcę Losu. I po inhibitorach. To już platynę muszę wrzucić kolejną. Okej, lecimy dalej. Na plus 3 jest. Wytrzymał proces. Dobra. To teraz Władca Losu na plus 7. Trzymam kciuki. Psz. <laughs> Ani razu nie wytrzymuję. Teraz prawie mega na plus 1. Proste. Wow, wytrzymał z plus 1 dwa razy. Ech. Dziewiąta, dziewiąta. Dobra, szkoda mi esencji. Wyzerowane, świetnie. Wyzerowane. Chyba już nie wrócę na 6, nie weszło. A już mi się flaszki kończą, a jeszcze jest Vogurun. Okej, to jest ostatnie podejście, jak tak, do tej broni pięknej.
Dalej nie weszło mega. Dalej prawie mega. I teraz pewnie ledwo ruszy. Wow. Ostatni inhibitor, proszę wejdź chociaż na to 6 z powrotem. Dziękuję. Nie ruszam więcej tego przedmiotu. 7, 6 to i tak w miarę. Psz, wyzerowane. Ledwo. Ja chciałem zdjąć esencję. Wow, wytrzymało. Okej, Vogurun ma 49%. Mam nadzieję, że to będzie lepszy zabieg. Że lepiej mi się powiedzie z tym. Wytrzymał. Psz, ostatnia flaszka. Jednym sposobem poszło 51 flaszek. Władca losu plus 6, Vogurun plus 2. Łącznie jestem 9 mocy na plus. Wow. Dobra, lecimy w wiedzę. Ale to nie z Vogurunem, bo on jest przecież pod bicie i pod leczenie. Mam 4 inhibitory na 10. rangę, no nic. Mam jeszcze 7 flaszek i 2 na HP. Co ja mogę jeszcze ulepszyć? Karata mogę ulepszyć. On już jest na plus 5, ale ma 50%. Okej, Navigon mam jeszcze, nie? Navigon to też 7. ranga tylko. W moc był, więc też go tak nie ruszę. <clears throat> Co najdłużej będę miał z tego ekwipunku? Centrion chyba. Albo Wejkany. Dobra, walić karata ulepszam. Ta, i tak mam parę inhibitorów tylko. Jak on jest ulepszony? On jest w moc ulepszony, pozdro. Co ja robię? <laughs> Centrion prędko nie będzie zdjęty. A na plus 1 w HP to wywalone w niego. Lecimy. Tu jest esencja. Wyzerowane, no i świetnie. Okej, wezmę jeszcze 50. Dokupię sobie ile inhibitorów? 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Chociaż w sumie wejkany też do tego wezmę. Wejkany też nie będą w sumie prędko zmieniane. Mają większy procent. To już wolę wejkany wziąć.
Ostatnie ulepszenie na dzisiaj. A nie, jeszcze mam na HP flaszki. Dobra, wiekany są plus 5, wow. To wezmę sobie coś na ósmą rangę. Dobra, pomęczę ten Centurion. Ale to już tak w HP. Już z esencją, żeby to się powiodło. Hu, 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 dobrze, że dałem esencję. Tak jak mogliście zobaczyć, według mnie te ulepszenia nie były zbyt fartowne, sukcesywne. Z Voguruna absolutnie nie jestem zadowolony. No Władca Losu na 6 siedzi, jest, coś z tego będzie jeszcze. Ale dobra, mniejsza już z tymi ulepszeniami. Vogurun z czasem ulepszę sobie na plus 6, na pewno nie będę już nagrywał o tym filmu, bo to nie ma sensu. Możliwe, że zrobię to na którymś z live streamów, na którego oczywiście serdecznie zapraszam. Wkrótce pojawi się nowa seria na kanale. Coś całkiem nowego, jestem pewien, że każdemu się spodoba, każdy coś ciekawego z niej wyniesie. Na razie zdradzę tylko, że będzie dużo bicia bossów. A tymczasem dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie filmu, przede wszystkim za wytrwanie do końca, tym, którzy wytrwali. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia oceny pod filmem, a także komentarza z feedbackiem. Widzimy się na następnym live'ie.